Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną mój kuzyn.
Ma.
Ojej, ale dostałem laga. I to kolejny dzień, yy, kolejny odcinek w sumie z gry Minecraft, dokładnie tak. Yy, dzisiaj yy, chodź spróbujemy <laughs> jakiegoś smoka zniszczyć, co?
Już dzisiaj?
Pewnie. Może nam się uda. Czekaj, ten to pamiętam, że był najwyższy na świecie w ogóle.
Może. <laughs> Go trzeba zostawić.
Ta. Yy... No bo... Nie wiem, pozbieramy po prostu perły i yy, blaze rody na razie, nie? Potem chyba...
Ja tylko, że ja nie mam niczego zenchantowanego i nie mam w ogóle yy, w ogóle netherite'owego niczego nie mam. Więc dla mnie będzie trochę ciężej.
Ja nie mam nic zenchantowanego, więc...
No mam przynajmniej klatę netherite'ową. A masz narzędzie netherite'owe, czy nie?
No mam klatę tylko, mordo.
A, tylko klatę. I... A ty masz łuk?
No.
O, mi by się jeszcze przydał. I czekaj. Eee, sprawdzę tylko, czy, czy mam jakieś nitki. Tu w ogóle ile tych wodorostów jest. Tylko też jest pytanie, jak daleko będziemy musieli przejść się, przepłynąć.
To nie wiem, to się okaże. Yy, a poczekaj, a ty masz jakieś... Yy... W sumie... To ja mam też dużo skóry, mi się wydaje.
Góry?
No skóry, bo ja potrzebuję ten... Yy, książki zrobię.
No, bo...
Yy, do tego... Bookshelfy później zrobię i... I zrobimy yy, lepszy enchant, co ty na to?
To może być...
A tutaj mam całą skórę.
Ty, a ja mam jeszcze tych glowberriesy mam. siedemnaście.
No ale one są useless, szczerze. Już tak mi się wydaje przynajmniej.
No, ale nie wiem... Nie wiem.
To zniszczę jednak.
A nie... Skąd ja w ogóle mam, to nie wiem. Mm, jakieś patyki? Nie, to muszę z drewno. Czy ile mam drewno w ogóle? No mam dwa staki, kurde, tych. Płod. Dobra, gdzie? Tak.
Kurde, tylko dwie wyjdą na razie. Ale to dobra, lepiej niż nic. Chyba sobie zrobię osobny room do tego, wiesz? Gdzieś tutaj. A nie, bo tutaj pamiętam, że była woda.
A, piorun walnął.
To zrobię tak.
Tu u ciebie piorun walnął, bo gdzieś tu blisko walnął.
Nie, tu też. A ja mam, ja mam włączoną pogodę, wiesz?
Jak Kurwa, nie, to nie dlaczego.
<clears throat> Chyba tutaj mogę zniszczyć, mi się tak wydaje. Tutaj nie powinno być żadnych tych. Okej. Zrobimy tak podwójnie. Pyk, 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 pyk. I tu zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tak pięć na pięć chyba. Nie! Kurde. Prawie było idealnie, no. Jeszcze piasek w ogóle tutaj jest, to w ogóle najgorzej. Zrobimy tak. Chyba będzie git. Co tu robi zombie? To wszystko jest oświetlone. Co tu robią? Co tu robi creeper? No dobra, nieważne.
O, bu- burza jest. No, to jest się respią.
Ja mam wyłączoną pogodę, więc ja tego nie słyszę. Mam też wyłączone krowy, bo mnie denerwowały. No nie, jeszcze tutaj naprawdę. Co za niefart. Ziemia, tylko jedna, no dobra. Ech. Nie, to ja to wyżej powinienem postawić, jestem upoluksem.
No. Dobra, mam tylko jeszcze trzy strzały.
Coś się dzieje.
Poz- yy, przydałoby się pozbierać. O, mam.
Co ty robisz, człowieku? Zostaw mnie. No nie mogę go trafić. Dobra. Nie! No nie no!
O.
Creeper mi wybuchł. O Jezu.
Myślałem, że umierasz.
Co za niefart, no. Jezus Maria, gorzej chyba nie dało się zacząć tego odcinka. Teraz wszystko trzeba...
A gdzie się wybuch?
O Boże. Boże święty.
Boże święty, ile ty masz tutaj, chłopie, potworów. Ty, tam jest Joker, czy mi się zdaje? To nie zdawało mi się, ale... Gościu, trzymasz tyle potworów.
Aby ja tam nie oświetliłem tej wysepki głupiej, o Jezu. Dobra, tą dziurę sobie zostawię. Walić to. Skąd jeszcze woda leci? Stąd. Jaki bezsens totalny.
No.
Weź tam pochodnie porozstaw, proszę cię.
Zaraz, czekaj, bo potwory dopiero niszczę.
Niższy potwory.
Dobra.
Ale bad boy. Nie no, wie, większego pecha nie dało się chyba mieć.
E, A, nie.
No dobra. O Boże święty. Jeszcze. Ile mamy, bo tego nie liczę. Yy... Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jedno.
Co potrzebujesz?
No nie, no, no ja robię, mówię, że ja powiększam te, robię enchant.
A. Okej. Niszczę. Yy.
No i nie, no akurat tutaj nie, ja mam największego pecha na świecie. To se zrobiłem enchant. Świetny, no.
O, tu wielka dziura jest. Ja, ja...
Jakiego ja mam pecha w życiu?
Mogę zobaczyć, gdzie to wolnęło? A tu na dole miałeś creepera?
Ale tu już i tak wszystko zabudowałem już. Co?
Gdzie ty miałeś? Gdzie ten creeper ci wybuchł?
No u góry tu dziura wielka jest. Tutaj.
Okej.
Nie wiem, to ja zrobię w osobnym w ogóle miejscu to. Tutaj to zrobię właśnie.
Okay. Ja, ja ci tu tego tą dziurę zabuduję, bo mam dirta.
Sze- nie, teraz zrobię sześć na sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To będzie git? To będzie enchant chyba ta.
Jezu, czemu to jest takie wielkie? Aha, to jest jaskinia.
Nie, nie tu. Tu chciałem i teraz tu dam te, te. To działa? Ej, ty, ty to masz jakąś skórę?
Yy, nie, bo, bo ja w ogóle krów nie zbierałem, ani koni nie zabijałem.
A nie, skórę mam, ja potrzebuję tylko trzcinę cukrową, no to tą wywalę po prostu.
Tyle tej trzciny cukrowej jest. Okay. Ja sobie mogę jeszcze na, gdzieś tam polecieć, wybrać troszeczkę trzciny.
Dzięki.
Ej, tu, tu się topi trzcina.
A, shift. szesnaście, to będzie pięć.
Trzymaj, bo, trzymaj, bo jeszcze jedna ci, jedna ci wypadła.
Co, co? Ale mi to niepotrzebne na razie.
Okej, ale po prostu, żeby...
I, ile trzeba do maksymalnej yy, tej?
Nie pamiętam, wiesz?
To w ogóle działa? Chyba tak, mi się wydaje. E, zminimalizowało mi się. Dobra. Yy, co ty tutaj robisz?
Sprawdzam coś w craftingu tylko.
Chyba to, co możesz skraftować, nie? Yy. Pyk, pyk, pyk. Hmm.
Powiedziałbym tylko...
<clears throat> Co chciałem zrobić? Ja mam jakąś amnezję. A, lapis wziąć. Tutaj nie ma lapisu. Tutaj jest, ale za mało.
Ja mam, ja mam dużo lapisu, jak chcesz, to mogę ci dać.
Nie, już mam.
Czekaj, sprawdzę może u siebie coś jeszcze mamy, nie wiem, może trzcinę, nie wiem. Kurde, zaraz, może nie wiem, trzciny.
Albo ten łuk zrobię. Dobra, chyba będzie lepiej.
To, czekaj.
Moc dwa, moc... Nie, to pod moc dwójkę chyba lecę. O! Fajnie, fajnie wyszło. Nawet spoko. Yy, dobra, pójdę po moje diamenty, zrobię normalny kill off.
Mam pięćdziesiąt. A pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lapisu mam.
Jeszcze gdzieś chyba miałem.
I dobra.
Mm.
Idę zobaczyć, jak tam u kurczaków. I że ich już jest czterech? A były tylko dwa. Znaczy trzy. Dwa. Cyk, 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 cyk. No też trochę będę mieć tych kurczaków.
Potrzebuję patyki, okej.
Się przydało. Nie mam drewna przy sobie.
Dobra. Pyk, pyk. Nie, nie to. Cyk. Wydajność dwa. Tylko. Zrobię jeszcze drugi kill off i najwyżej w kowadle je połączę. Może będzie wydajność trzy. A na którymś z kilofów mam niezniszczalność? Chyba nie. To zrobię jeszcze jeden. Dobra. O, niezniszczalność trzy. Dobra, dobra. Jednak się opłacało. No to git.
Czekaj, powiem tylko jedno.
Będę musiał jeszcze sobie troszeczkę poekspić. Co robię? Wydajność dwa, niezniszczalność trzy. Może być, to mogę wywalić w sumie. A jak połączę to z szczęściem jeden? Nie, chyba. A tak będzie taniej? Nie, to będzie jedenaście. Nie, dobra, bo ja chcę jeszcze sobie armor y, zenchantować. Klatę najbardziej bym chciał. Mm. Więc sobie pójdę zenchantować klatę. Ochronka? Ochrona jeden. No niech będzie. Dobra. I tak już nie mam levela, więc muszę sobie troszeczkę poekspić. Krowy... <laughs> Krowy... Yy... Nie, na razie ich nie będę zabijał jeszcze. Zrobię tak, tak, tak. To sobie pochowam po prostu.
E, idę chyba jeszcze pokopać troszeczkę rzeczy, żeby mieć trochę więcej expa. Więc pójdę do jakiejś kopalni, się wkopię randomowo. Yy. W sumie pójdę tutaj. <clears throat> Uch. No w komentarzu dostaliśmy y, propozycję, żeby zrobić wspólną farmę, chyba tak to było, i wspólną ekspiarkę. Y, jak coś, zrobimy ekspiarkę, w sensie mój kuzyn zrobi, bo ja nie potrafię w te rzeczy. A farmę to mamy dwie osobne, więc bez sensu robić yy, jedną wspólną. Według mnie przynajmniej. No nie, no ale mam pecha. Dobra. <gasps> Lecę. E, ja tu już chyba byłem. O Jezu, ile mobów. Yy, ta, to już byłem na pewno. To a w sumie... Yy, pójdę w drugą stronę, może coś się znajdzie. A nie, yy, nie wiem, co mam robić szczerze teraz. Jestem zagubiony strasznie. Chciałem sobie niby expo pokopać, a tu nie ma nic, dosłownie.
Jestem. Mówił tak, pomysł na odcinek utworzyć jeden wspólny magazyn lub farmę X P.
A, magazyn, nie farmę. Ym, nie, nie uprawy.
No, czy to
Ale tak wspól... O Jezu, ja zrobiłem. Wspólny magazyn tak bez sensu chyba, według mnie. A farmę expo to zrobi mój kuzyn, po prostu. Więc... Bo ty potrafisz, nie? Bo ja nic nie umiem. Tu mnie chyba nie było. Ło. Dobra, redstone zawsze git, po expa. Kurde, sobie mogłem do netheru pójść. Ty jesteś w bazie? E. Cycu?
Ja za dwóch już jestem.
Nie mówiłeś, że dwu... Ty jesteś w bazie?
Ta.
To weź mi kordy znowu napisz, bo ja się zgubię pewnie.
Zasnąć.
Tam był jeszcze redstone, go nie wykopałem.
No po co ty mi wysokość piszesz?
E, nie, skopiowałem po prostu. To kurwa.
Jak skopiowałeś? Da się tak? Nie da się, co ty gadasz?
Nie wiem, jak to Jak zmini- zminimalizujesz Minecrafta i możesz kursorem skopiować. Nie wiem, jak to zrobiłem. Nie pytaj się.
Co? Ale jak minimalizować?
Dobra, nie pytaj się jednak. <laughs>
Nie, ty po prostu to, to przepisałeś, bo się nie da.
Ja nie wiem.
Po co kłamiesz? Nie da się kopiować.
Dobra. Ale to dobra, nieważne. Pytaj się.
No ważne!
O!
Nie da się kopiować.
Jezu, co tu się stało? To creeper w domu, świetnie.
Nie, powiedz mi, jak to skopiować, bo ja nie wiem.
Poczekaj, spra- Gdzie?
Co to było? Lagi mam. Cycu, ty mnie słyszysz?
Ta, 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 poczekaj. Nie wiem, jak to zrobiłem. Poczekaj.
No to ro- zrobiłeś, a nie wiesz jak?
<laughs> Tak, był bezsensowny wylek mam. Ja tutaj kliknąłem. Mogę kursorem, kursorem na to najechać i skopiować normalnie. A co ja kliknę? Poczekaj.
A, czyli mówisz... O Jezu, dobra, już mi się nie chce, naprawdę. Tragedia.
Nie wiem. Mogę jakoś chyba to skopiować, bo najechałem tym kursorem, a jak najechałem kursorem, to nie wiem.
Nie da się kopiować, ty po prostu udajesz. Nie wiem po co.
Chodź spać, a nie, bo tu w kopalni jesteś chyba.
Mówiłem to wcześniej, że idę pokopać sobie expa.
No tak. No tak, potrzeb... A no nie, mnie nie było.
Ale ty, ty nawet nie mówisz, że ci nie było. Więc co ty teraz wygadujesz? To ty sobie chyba byłeś wtedy, jak to mówiłem, więc... Co za mną jest creeper. Muszę go szybciutko wyjaśnić. Dobra, kieruję się w stronę bazy, bo... To tam muszę iść. Ile? dwieście szesnaście. To tam.
Poczekaj, dam ci e, twoje, twoje bazy koordynaty.
Ale po co, jak ja będę u ciebie i sobie pójdę do mojej bazy?
A ten mech. Dobra, to po prostu wyjdę do góry. Se kwarc pokopię w nederze. Będzie o wiele prościej. No. O nie, no przecież... Myślałem, że już jestem, że już jestem u góry. Że ocean.
Na razie twojego niku nigdzie nie widzę.
No bo jest... O, diamenty, co jest? Randomowo się wkopałem. <laughs> Czy mam szczęście?
Jesteś pod jakimś pod...
Mam.
Jesteś jakoś pod moją bazą, czy jak?
Nie wiem, gdzie ja jestem, ale diamenty znalazłem. Pięć mam.
No to czekaj, schodzę do kopalni i szukam twojego niku, może gdzieś dookoła.
Ale po co?
Bo jestem ciekawy, gdzie ty jesteś.
Pod ziemią jeszcze. Poza tym nie jestem blisko bazy, nie jestem na tych kordach jeszcze. Więc co ty chcesz ode mnie?
Jezu Chryste, ile tu jest potworów. Dobra, kopię się w tą stronę.
A po co ty się kopiesz?
Bo chcę, bo potrzebuję żelaza.
Mhm.
Jest gravel.
Krawel jest? Krawel?
Gravel. Gravel.
Akurat trafiłem w takie miejsce... O, nieważne. Chciałem powiedzieć, że akurat trafiłem w takie miejsce, gdzie nie ma oceanu. Co jest? Wędrowiec! Ale ja się muszę kierować w inną stronę w ogóle.
Nic żelaza nie ma. Ale są diaksy. No, świetnie. Jeszcze lapis.
Nemo znalazłem.
Nemo?
Tak. I co jest? Błazenki tu są, pływają pod ziemią. I tu jakiś tu w tego, szary, nie, niebieski taki.
Nie, to dalej, bo sto sześćdziesiąt.
Ej, co to jest? Ej, to jest co to? Dobra, nie wiem, co to za ryba jest. A tu chłopie pod, pod, pod na tego. Jaskinia. A ty, one do mnie płyną. Albo nie. Bo to...
Chłop się ryb boi. Tam będzie zaraz z delfinami gadał.
<laughs> Tak będzie.
Weź jakiemuś powiedz, żebym, żeby tutaj do mnie podjechał. Bo za wolno pływę, płynę. Jeszcze znalazłem tą fortecę, ten.
Tego?
Gdzie dużo złota jest.
Już. A, tego pod wodą.
Mhm.
Świątynię. A to już dużo razy ją, już ją widziałem.
Ta.
Zależy, w którym, w którym miejscu ty jesteś.
Nie, czekaj, jakie to były kordy. dwieście szesnaście, sto, min, a minus! Nie! Co to ma być? Ja płynę w ogóle w drugą stronę, nie? O Boże święty. Nie, to tam mam w ogóle płynąć. O Boże.
Gorzej stronę popłynął.
No w ogóle w drugą stronę płynąłem.
Gratulacje.
No to nieźle. Mogę z znowu mi YouTube usunął lajki pod filmami.
Ale tylko część.
Tak, część z dwudziestu sześciu się na osiem zrobiło, no. Część.
Większość. A przynajmniej...
Niezła część.
A przynajmniej dużo subskrypcji dostałeś.
No ta, no ta, ale... Ech.
Jesz jeszcze niedawno miałeś dwadzieścia trzy, a teraz już trzydzieści siedem.
No już widzę swoją bazę.
No. To git.
Ta.
Nigdzie żelaza nie ma, same diaksy tu są wszędzie.
Uś. Dobra. Teraz muszę wyczyścić ekwipunek.
To jest, czemu ja mam dwa staki gliny?
A, w ogóle wiem, czego nie było dzisiaj. Na odcinku jeszcze.
Czego?
Nie było.
No, czego?
Już ci zaraz mówię. Nie było rozmnażania krów. Krów rozmnażania nie było. Pyk, pyk, pyk. Każda urosła już. Pyk, pyk, pyk. Ech.
Wyłączmy te dźwięki, kurde. Mm. E, gdzie są cave'y?
No jeszcze dwie zostały. Dobra, to oddam. Dobra.
E, czy ja mogę wyłączyć te cave'y? Po prostu
Nie, nie pozwalam ci wyłączyć tych cave'ów. Bo po prostu.
od razu lepiej.
Jeszcze będę musiał zapisać koord do portalu. A jakie to nether w ogóle, bo ja nie pamiętam. To będzie takie, taki zrzut ta.
E, ale tam gdzie taki basen był, w którym umarliśmy.
E! No strzelaj!
Ej, przecież, ej, przecież ja miałem sobie dużo blaze rodów. Zabrałem ci chyba wszystkie.
Ale mam lagi. Co jest? trzydzieści hitów dostaje i nie umiera. No dobra. Yy, minus dwadzieścia na trzydzieści dwa. Nie, nie na trzysta dwadzieścia dwa, tylko minus dwadzieścia na trzydzieści dwa.
Ale mam jedno pytanie do ciebie. Opłaca mi się mieć e, looting, e, looting jeden na mieczu?
Pytanie retoryczne, mam nadzieję.
Mhm. Brać czy nie?
No, ty żartujesz teraz, czy nie żartujesz?
Znaczy, nie, przecież mam looting w nogach w mieczu. To wziąłem dawno temu.
O Jezu, knockback.
Nie wiem. Ale przynajmniej looting jest. Ty jesteś w netherze, tak? To idę do ciebie. Idę blaze, blazy pozabijać. Może masz wystarczająco, bo jak ostatnio dużo ci dawałem blaze rodów.
Mhm. Nie pamiętam.
No przecież e, ty tam e, byłeś... E, e, bo chyba te blaze rody straciliśmy. Albo ty masz gdzieś u siebie. Bo przecież e, ja brałem te blaze rody, a ty się tam z tymi pingwinami biłeś. W bastionie.
Ta, ta, ta. To wiesz co, może poleć po Endermany, bo forteca jest stosunkowo blisko, a Endermany się przydadzą po perły, nie?
A tylko masz, czy mam dre...
O kurde.
Czy tylko sobie crafting zrobię? A mam łódkę, mam łódkę jednak, mam łódkę.
No po co ci łódka w Netherze?
Żeby tego, żeby się te, te pały. Endermany.
Aha. O nie, to jest ten bastion.
Nie wiesz jak, nie wiesz jak się zabijało? Endermany, nie pamiętasz?
Wiem, ale ja innym sposobem bym to robił, ale dobra.
Znaczy tam takim jest mi spoko.
Dużo było Endermanów. Yy, jak ostatnio byłem, bo bardzo dużo było Endermanów właśnie koło tej fortecy, ale nic nie zrobiły.
Jezu. Ale to szukaj y, tego niebieskiego foresta.
Tak, ja wiem, ale idę w tamtą, w tą stronę. Ile się już nagrywa?
Y, już ci mówię. Y, dwadzieścia osiem minut. Ło.
No to trzeba to chyba w dwóch odcinkach zmieścić dzisiaj.
No, no to w sumie poczekaj, teraz w sumie za- mogę zakończyć nagrywanie i y, po prostu zaraz zaczniemy kolejne. Co ty na to?
No.
Dobra, to y, to było wszystko tyle na w tym. A! Nie!
E,
Dwa się na mnie uwzięły.
wiesz?
Dostał. Ta żyje, ale nie wiem, jak one. Dobra, nie żyją. E, To, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych. Cześć!